Pierwsza osoba, która wyskoczy wam po oznaczeniu, kupuje wam ten komputer. Kto nie chciałby kociego peceta w domu? A tak się składa, że kolekcja Colorfire Mia pozwala złożyć całego kompa w kocich wzorkach. Na Computex 2025 mogliśmy zobaczyć komputer w kociej obudowie, która na froncie wygląda jak retro konsolka, z przyciskami i wyświetlaczem, natomiast on jest wyłącznie podświetlany, nie można tam ustawić nic innego, aniżeli leżący kotek, który gra w gry. Na szkle z boku pojawia się z kolei kot jedzący pizzę, a chłodzenie procesora to kocia łapka, która dba wraz z kocimi wentylatorami, aby podczas rozgrywki komponentom było chłodno. Płyta główna biało-pomarańczowa z kocimi wzorami B760 wsparta o kartę graficzną, którą był RTX 5060 Ti. Cały ten zestaw miał jeszcze 32 GB RAMu i piątkę 14 generacji, ale z tego, co widziałem na AMD, też są takie kocie płyty główne. Naturalnie do samego PC dorzucono myszkę, klawiaturę i nawet kocią podkładkę. Tylko monitor i głośnik tak naprawdę tego wzornictwa nie powielały. Cena za ten zestaw? No dobre pytanie, bo nie była ona określona. Swoje przypuszczenia możecie obstawiać w komentarzach. No i jednocześnie dajcie znać, czy powinniśmy takiego kompa w przyszłości na kanale zbudować?